Cześć, wracam po mojej wtopie niestety z wiatraczkiem akumulatorowym z Dino z promocji, którego chciałem nagrać prezentację, bo na unboxing to tam za specjalnie nie było opcji z tego <laughs> względu, że to nie było w żadnym pudełku ani nic z tych rzeczy. Co tutaj mamy? Mamy tutaj paletkę na owady. Napięcie wejściowe DC 5 V, czyli prąd stały. 5 V, moc znamionowa 1 W, ale to chyba chodzi na wejściu, nie sądzę, żeby to było na wyjściu. Generowane napięcie na siatce owadobójczej 2 do 3000 V. Od 2000 do 3000. Wymiary produktu to jest 20 na 40 cm. Kabel USB w zestawie. Faktycznie kabel USB jest w zestawie, jest też taka nakładka, żeby można sobie było tą paletkę stawiać. Są oczywiście śrubki, my sobie to podejrzymy, jak to wygląda w środku. Paletka wygląda mniej więcej tak. Nie wiem, czy tutaj coś więcej mogę dodać. Paletka na owady, akumulatorowa oczywiście. Akumulator zapewne litowo-polimerowy, bo nie sądzę, żeby był inny. 10 tysięcy włączeń, wyłączeń. IP20, czyli tam nawet w sumie nie wiem, co oznacza IP20. Chyba na zabrudzenie, jakaś tam odporność, na zalanie raczej 0. Chociaż w sumie to 0 chyba w ogóle nie jest potrzebne, ale dodali takie coś, taką informację. W sieci Dino było za 20 zł bez grosza, a ja kupiłem to w weekend w promocji za 9 chyba, czy 9,99, nie pamiętam już dokładnie. Jak widać, jest przycisk i przycisk przesuwny, jest port mikro USB typu B, jak dobrze pamiętam, ze ściętymi rogami. LED UV, jest tutaj ledzik ultrafioletowy, niby na to, żeby wabić owady. Więc cóż, przejdźmy sobie do otworzenia. Mam nadzieję, że tym razem nie zawalę, nie włączę. Znaczy, szczerze na pewno nie będę rozbierał tego, bo nie ma sensu. Już jedną wtopę zaliczyłem, jest mi z tego powodu głupio, ale zdarzają się takie pomyłki. Dobrze, że to kosztowało na promocji grosze i to nie jest tak, że to jest całkiem zepsute, na szczęście. Więc wiatraczek na pewno naprawię albo kupię nowy, bo czasem nie ma sensu się bawić, jak coś kosztowało 7 zł. Mamy oczywiście kolejny kabelek. Czy on się różni coś od tego kabelka, który był w zestawie z wiatraczkiem?
Trochę się różni, jednak trochę różni producenci. Patrzcie, tutaj jest takie wklęśnięcie rowek, a tutaj nie ma. No i są inna trochę forma, inaczej jest zalany, ten jest dokładniej zalany, ten jest mniej dokładnie zalany, nawet ma jakiś ubytek tutaj, jak widać. Tego się akurat nie spodziewałem, ale cóż, nie jest to istotne. Takich kabelków to ja mam już... Oj, dużo mam. Naprawdę dużo, więc nie jest mi to potrzebne. Zobaczmy sobie instrukcję. Do czyszczenia nie należy używać wody. No chyba normalne to jest w tym przypadku, skoro jest to urządzenie elektryczne. Paletka na owady TDGR 15070 model. Jeśli ktoś sobie chce zobaczyć instrukcję, to tutaj może sobie zapauzować. Akumulatorek kwasowo-ołowiowy o pojemności 300 mAh. Na pewno nie ma tu kwasowo-ołowiowego akumulatorka. Nie ma takiej opcji. Jest tu litowo-polimerowy albo litowy. Na nic innego nie ma opcji. Błąd po prostu w tłumaczeniu. Nikt tego nie wyłapał, bo wiadomo, że takie rzeczy to są nie do wyłapania w niektórych firmach. Oczywiste oczywistości, nie wiedzą, co sprzedają, ani co importują z Chin. Firma T i coś tam, zaraz wam pokażę. Mam takie dwie paletki tak w ogóle. Firma TIJA, znaczy YA, TIA.pl. TIA spółka z o.o. Jakby ktoś chciał sobie oblukać, można zobaczyć stronkę. Ja instrukcję składam, nie będzie mi już potrzebna, w sumie mi już chyba nigdy nie będzie potrzebna, ja wam wytłumaczę wszystko. Wyjmijmy sobie plasticzek. Plasticzek jest. No komary to mnie tutaj chcą zeżreć żywcem, naprawdę. Docencie to, jak się poświęcam. Tutaj jeszcze jakieś modele wewnętrzne, nie wiem, co to ma oznaczać. Za dużo jest tych oznaczeń jakichś dziwnych. Paletka prezentuje się bardzo fajnie. Odłóżmy sobie makulaturkę na bok. Mamy port ładowania micro USB. Mamy przycisk w dwóch pozycjach. W pierwszej pozycji paletka działa tylko w trakcie naciskania tego przycisku.
Wtedy zaświeca się dioda, że ona działa i generuje napięcie. Albo mamy drugą opcję, czyli jest na stałe włączona, cały czas generuje napięcie na siatce. Ja jej nie będę dotykał, bo to, powiem wam, potrafi bzyknąć. <laughs> Jest to napięcie jednak sporawe i jest to nieprzyjemne. Kiedyś testowałem, bo miałem coś podobnego tylko na baterię. Plus świeci się dioda ultrafioletowa, która ma niby za zadanie wabić owady, żeby wam było łatwiej je na przykład w locie chapnąć, tak? Żeby nie było, pierw sobie robimy teścik. Mam tutaj taka ciekawostka, dwa komary. Wow, kurde, nie sądziłem, że będzie aż taka reakcja. Wow, ale go popaliło. Patrzcie. Kolega ino zaskwierczał. Wow. A to tylko komar był. Ho, ho, ho. Mam jeszcze drugiego. Robimy rzut i patrzymy, co się dzieje. Wow. Ja ci kręcę, ale to jest super. No i komar jest ewidentnie martwy. Kurczę, super. Ja spróbuję sobie to wydmuchać. W sumie takiego testu to się nie spodziewałem. Ale wiecie co, w sumie mam jeszcze nowego, świeżo upolowany. Włączmy sobie paletkę i rzućmy go sobie. Ło! Ja cię kręcę, ale faktycznie dobrze generuje prąd. Wow. No nie ma możliwości, żeby owad przeżył porażenie takim prądem. 2000, 3000 V. A szczerze, bardzo sobie dobrze radzi ta paletka z generowaniem prądu. Aż jestem zaskoczony. Odwróćmy sobie ją na tył i z tej strony. Ła! Ło! Ło! Ale leci prąd zwarciowy. Przełączmy sobie na przycisk. O, widać jak ja naciskam przycisk, to pojawia się napięcie na siatce. Ła, ale strzela komar. Kurczę, tak dobrej rakietki jeszcze na owady nie miałem, powiem wam. Te bateryjne nie były nigdy tak dobre. Mamy kolejnego komara ochotnika. Zobaczmy sobie. Teraz sobie przełączmy na pierwszy tryb.
Tu jeszcze jakiś komar, a ten mam tutaj, ten jest tutaj. Ła, ale mi się to podoba. Normalnie czuć od razu spalone zwłoki komara. Super. Nie jestem jakiś tam, wiecie, za znęcaniem się, ale nienawidzę komarów i much, więc to jest super sprawa. Tamten akurat gdzieś mi poleciał, nie wiem gdzie. A, tutaj jest. Tutaj mamy. A, bo to jest jakiś, kurczę, trup, nie wiadomo jaki. Może mi tu jeszcze jakiś ochotnik podleci, którego na szybko złowię. Ale jestem zaskoczony, jak to dobrze działa. Masakra. Wow! Taka paletka za 10 zł. Chyba nie kupi się takiej na Allegro. Jest fajna, poręczna, nie za duża, nie za mała. Super. Jednym słowem super. Teoretycznie można byłoby te bebechy pewnie przełożyć do innej, większej, bo zasada działania we wszystkich jest taka sama. Czyli macie dwie siatki, jedną siatkę w środku i po prostu generuje między nimi napięcie i jak coś wleci między nie i zamknie obwód, to po prostu prąd sobie na swobodnie przepływa, tak? Kurczę. Dobra, żeby nie było, rozkręćmy sobie to cudo. Nie ma co się wąchać. Zobaczmy sobie tylko, czy akumulator, znaczy akumulatorek, który bit będzie odpowiedni, bo nie chcę też pouszkadzać kolejnego urządzonka. Tutaj będzie bit PH1 Philipsa, dobrze, że nie jakiś jeszcze większy. Niestety nie mamy już żadnego ochotnika. Nie wiem, czy one wyczuły zapach palonych komarów, czy coś ten deseń. Ale rozkręćmy sobie całą paletkę. Zobaczmy sobie, jak wygląda w środku. Ja jestem mega zajarany. Jeśli to tak dobrze działa, a nie spodziewałem się, to super. Wiem, że tam kiedyś na grupach dla majsterkowiczów chłopaki przerabiali te najtańsze zwykłe paletki na baterię, żeby tam wsadzić akumulator litowo-jonowy, tam 18650, dodać układ generujący prąd i to fajnie działa, ale ja uznałem, że w sumie po co mi się bawić w jakieś tam przerabianie, zamawianie z AliExpress, jak po prostu i tak standardowa rakietka się spisuje. Ale nie wiedziałem, że jest aż taka różnica w ubijaniu owadów. No serio. Jestem pozytywnie zaskoczony. Już materiał ma 13 minut, a ja dalej nagrywam i końca nie widać. Po tej wtopie z wentylatorkiem, znaczy z wiatraczkiem akumulatorowym, to jestem teraz mega tak trochę podjarany nawet, bym powiedział.
Tutaj nie ma problemu, żeby to rozebrać. Mam nadzieję, że tutaj nic nie zepsuję. O rany. Głupio by było, jakbym tutaj też coś uszkodził przez moją nieuwagę. No mówię, wtopy się zdarzają. To nie oznacza, że jestem jakiś niekumaty. Po prostu jestem dzisiaj trochę zmęczony, bo od rana jestem na nogach. I mnie też po prostu zdarzyło się zagapić, tak? Kurczę, mamy ochotnika komara. Na ręce mi siedzi i już pije moją krew. No, wykręć się śrubka, no. Dobra, wypadła. Ostatni teścik po wam pokażę, bo mi się to mega, mega podoba. Nie potrzebuję tego światełka UV. Wciskam przycisk. Już się pojawia napięcie na siatce i wow! Ach, trochę lata teraz. Gdzie jest ten komar? Tutaj. Ło, jak strzelił. Aż go rozerwało. Ja cię kręcę. Takich rzeczy to się nie spodziewałem. Jestem mega zaskoczony efektami. Dobra. Skoro jest włączone, to i trzeba to jakoś teraz podwadzić zapewne. Dobrze, że wystarczają mi same palce i paznokcie. Na szczęście. Czasem takie rzeczy nie wystarczają. Zresztą od razu po odkręceniu śrubek ta rakietka czy paletka zrobiła się taka miękka, wam powiem. Ale powiem wam, że za 10 zł to jest mega sprawa. Jeśli za 10 zł coś takiego kupicie, to macie problem rozwiązany. Z jakimiś tam... Nie ma co nawet porównywać jakichś badziewnych paletek na owady. O kurcze. Czyżby to był faktycznie akumulator ołowiowy? Rany, aż mi się wierzyć nie chce. A55. Faktycznie to może być akumulatorek ołowiowy. Wow. A powiem wam, że się wcale nie spodziewałem akurat czegoś takiego. W ogóle. Jestem w szoku, tylko ten kabelek mi się nie podoba.
Tu jest, nie wiem, czy tutaj coś jest, czy to jest wyciek, czy to jest żywica jakaś. Mam nadzieję, że nie poparzę sobie palca. Trochę by głupio było. Jest płytka JW1156. Trochę się boję to łapać, bo znając moje dzisiaj marchwiane ręce mogę coś uszkodzić. Jest taki duży przycisk. Oho. I tutaj jest kolejny ten od płytki. Ona jest przykręcona. Jest tu śrubka. Jest tu jedna śrubka. Oj, widzę tutaj dużą cewkę. Kondensatory przeróżne. Oporniki. Wiecie, nie chcę tego rozbierać. Nie chcę tego zepsuć. To działa zatrważająco dobrze. Jest to świetna baza, żeby to przerobić w przyszłości na coś takiego, wiecie, z zasilaniem litowo-jonowym. Ale nie, ja nie będę przy tym kombinował. Uważam, że akurat w tym przypadku lepiej sobie odpuścić. Zatrważająco dobrze jest to wykonane. To muszę przyznać. Ten akumulatorek ołowiowy mnie zaskoczył totalnie, bo ja na 99% przypuszczałem, że to jest jakaś pomyłka. Skoro jest to odłączone, spróbujmy sobie poprawić tą diodę LED. Chociaż nie, ona jest wciśnięta już chyba wystarczająco, więc tego się nie da bardziej wypchnąć. Szkoda. Ale to nie powinno przeszkadzać, jak widać. Kurczę, jest i ceramiczny kondensator. Wszystko tutaj jest. Płytka jest tak zrobiona, że jest do wyłamywania, jak widzicie tutaj. Nie jest frezem wycinana ani żadną maszynką do wycinania.
Zatrważające, naprawdę. Jestem zaskoczony mega, ale też jestem zaskoczony pozytywnie i negatywnie. Nie wiem, co to za akumulatorek i się go najbardziej obawiam. Jest jedna zaleta. Jeśli rozsadzi paletkę, to nie będzie co zbierać. Jeśli się wyeksploatuje, to trzeba będzie pokombinować i wymienić naprawdę na coś innego. Łącznie z przerobieniem całego układu, ale ma to ogromny potencjał. Jest tu trochę części, które są ewidentnie zrobione po to, żeby wytrzymywały duże napięcie, więc super. Ale nie spodziewałem się w ogóle, absolutnie nie spodziewałem się w ogóle, że to będzie zrobione w ten sposób, a nie inny. Nie wiem, czy to pozytywne zaskoczenie, czy negatywne. W sumie ciężko powiedzieć. No, zaczepy są. Jest to tak zrobione, że faktycznie po skręceniu jest to sztywniejsze. Nie podoba mi się tutaj ten przewód, ten czerwony. On jest załamany. Myślałem, że to jest, tutaj się coś ciepłego robi, ale jednak nie. Ale poprowadzimy sobie ten czerwony przewód inaczej. Chyba że obrócić ten akumulatorek. Ale to chyba nie, niewiele to pomoże. Nic to nie poprawia, tylko problem ze schowaniem go jest. Zostawmy go sobie tak i faktycznie ten czerwony przewód wygnijmy sobie w tą stronę. No jak pójdzie zwarcie, to pójdzie zwarcie. No spali układ, no. Nie podoba mi się to, jak blisko ten terminal akumulatorka jest płytki. No szczerze nie podoba mi się to. W sumie obrócenie nic tu nie da. A o dziwo do mnie nadchodzi ewidentnie burza, już zaczyna padać. Więc cóż mi pozostaje? Nie składam tego jakoś super.
Wypada się zbierać i ulatniać. Jeśli się podobało, to zachęcam naprawdę do polajkowania i do subskrybowania kanału. Jeszcze raz sorry za wtopę, ale no czasem tak się zdarza. Na ten moment to wszystko. Pora do domu, bo mnie tutaj deszcz załatwi i z tych układów też w ogóle nic nie będzie. I psa też niestety muszę zabrać do domu jak najszybciej, więc trzymajcie się. Miłego dnia. Hej!